Witam ponownie, znowu króciutki filmik. Dzisiaj pokażę Volvo X C dziewięćdziesiąt w hybrydzie, jak odpiąć główne zasilenie od baterii. Tutaj z tyłu otwieramy tylne drzwi na tunelu. Tutaj już mam odpięte. Mhm. Mamy taki, taki klawisz, o. I jego trzeba po prostu wypiąć. Zaraz pokażę, jak go wpiąć. Wpina się go bardzo prosto, tak samo jak się wypina. Przykładamy. Tak. Wkładamy. Dociskamy delikatnie. Zapinamy. I wpięte. Dziękuję, pozdrawiam, cześć wszystkim.